Cześć, tu Inwestor na Etacie, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam, w jaki sposób unikam pożerania mojej poduszki finansowej przez inflację. Pokażę Wam, ile wynosi moja poduszka finansowa oraz jakie działania podejmuję, aby ją chronić. Na wstępie omówmy definicję poduszki finansowej, która moim zdaniem odgrywa kluczową rolę w inwestowaniu, a raczej przed podjęciem jakiegokolwiek inwestowania. Zanim zaczniemy kierować środki w różne aktywa inwestycyjne, którymi związane jest ryzyko straty pewnej części kapitału, a bądźmy świadomi, że giełda i akcje spółek giełdowych jest taką formą inwestycji, gdzie trzeba liczyć się z możliwością straty. Powinniśmy mieć zbudowaną poduszkę finansową na wypadek wystąpienia kłopotów finansowych w naszym życiu, chociażby utraty pracy. W takiej sytuacji posiadanie całości środków na giełdzie powodowałoby konieczność wyprzedawania akcji, co w sytuacji kłopotów finansowych i dodatkowo w takiej sytuacji posiadanie całości majątku na giełdzie powodowałoby konieczność w razie wystąpienia takich właśnie problemów finansowych, konieczność wyprzedawania akcji, co w sytuacji kryzysowej mogłoby okazać się bardzo bolesne dla naszego kapitału. Ważne, aby odróżniać poduszkę finansową od oszczędności typu wkład na mieszkanie oraz inne cele, które mają formę zbierania środków finansowych na pewien cel w średnim terminie, czyli nawet kilku lat, co powoduje, że kwoty te mogą przekraczać nawet sto tysięcy złotych. Rozwiązanie, które Wam przedstawię, może dla wielu z Was okazać się najbardziej optymalnym dla poduszki finansowej. Poduszka finansowa powinna spełniać rolę bufora na sytuacje kryzysowe, czyli powinny to być środki finansowe dostępne w każdej chwili lub maksymalnie kilku dni. Wysokość poduszki finansowej jest sprawą bardzo indywidualną i zależy od naszego wieku, sytuacji rodzinnej czy finansowej. Jednak uważam, że kwota ta powinna zapewniać nam środki odpowiednie na pokrycie podstawowych wydatków życiowych w okresie co najmniej kilku miesięcy. Przede wszystkim dla mnie poduszka finansowa, tak samo jak poduszka, na której śpię, powinna zapewniać mi spokojny sen, tak aby posiadać poczucie posiadania zaplecza finansowego na tak zwaną czarną godzinę, co pozytywnie wpływa na wiele aspektów mojego życia, zarówno prywatnego, jak i decyzji inwestycyjnych. Kolejną cechą poduszki finansowej jest bezpieczeństwo tych środków finansowych, czyli nie skupiam się tu na zarabianiu, a raczej przechowywaniu wartości tych pieniędzy w czasie. Z tego właśnie powodu wiele osób przetrzymuje te środki na zwykłym, nieoprocentowanym koncie lub koncie oszczędnościowym, którego oprocentowanie bardzo często wynosi zero zero nic. Zobaczcie tu w przypadku mojego banku Otwarte konto oszczędnościowe daje oprocentowanie półtora procent w skali roku. A nawet w przypadku posiadania statusu klienta premium oprocentowanie na koncie oszczędnościowym nie ulega zmianie i nadal wynosi półtora procent w skali roku. Nawet przy obecnie względnie opanowanej inflacji na poziomie około dwóch procent przechowywanie środków na takim koncie wiąże się z ryzykiem straty siły nabywczej pieniędzy znajdujących się na tych kontach. Dodatkowo warto brać pod uwagę, że nawet od tych półtora procent odsetek zostaje potrącony podatek Belki, co jeszcze bardziej obniża opłacalność takiej formy oszczędzania. Zatem podstawowe cechy poduszki finansowej to środki na zabezpieczenie podstawowych wydatków, czyli kwoty do stu tysięcy złotych w konserwatywnym podejściu dla osób o wysokich kosztach życia, bezpieczeństwo środków stanowiących poduszkę finansową, czyli nie chcemy zarobić, chcemy nie stracić, dostępność środków w ciągu kilku dni, a także zapewnienie poczucia bezpieczeństwa finansowego. Jako jedna z kilku opcji na myśl przychodzi możliwość założenia lokaty krótkoterminowej. Jednak to rozwiązanie ma kilka bardzo poważnych minusów. Po pierwsze, przy stosunkowo wysokich obecnie stopach procentowych banki nie oferują lokat nawet zbliżonych do stopy referencyjnej. Stawki są bardzo niskie, wyższe stawki mają lokaty dwunastomiesięczne, gdzie konieczne jest zamknięcie środków na dwanaście miesięcy, aby otrzymać odsetki. Wypłacenie swoich środków jest możliwe, jednak wiąże się to z utratą wszystkich odsetek lub w niektórych przypadkach zapłaceniem kary finansowej za likwidację lokaty, co zdecydowanie utrudnia traktowanie tej formy jako opłacalna w odniesieniu chociażby do obligacji skarbowych, które w czerwcowej emisji są niezwykle opłacalne i oferują ponad sześć procent stopy zwrotu. W przypadku obligacji możliwy jest wcześniejszy wykup, jednak trzeba brać pod uwagę, że możliwe jest to po siedmiu dniach od dnia zakupu obligacji oraz kolejne pięć dni na realizację tej transakcji, co skutkuje koniecznością oczekiwania nawet do dwunastu dni na nasze środki oraz pobierane są z naszych odsetek koszty takiego wcześniejszego wykupu. W zależności od rodzaju obligacji są to koszty rzędu pięćdziesiąt siedemdziesiąt groszy lub dwa złote za jedną obligację wartą sto złotych. To stosunkowo krótki czas oczekiwania na zwrot naszych środków i uważam, że taka forma zabezpieczenia poduszki finansowej lub jej części w dzisiejszych warunkach jest niezwykle opłacalna, tym bardziej, że nie wymaga to od nas żadnego wysiłku i specjalnych nakładów czasowych. Moja forma zabezpieczenia poduszki finansowej jest jednak trochę odmienna i mam nadzieję, że przypadnie do gustu tym z Was, którzy starają się szukać jakichś ciekawych alternatyw przynoszących mniejsze lub większe korzyści.
Zwracam się do Was z ogromną prośbą, aby zostawić suba, lajka i komentarz dla zasięgu, aby ten film trafił do jak największej grupy odbiorców, których być może część skorzysta z tego rozwiązania. Mowa tu o promocyjnych kontach oszczędnościowych. Jak już Wam wcześniej pokazałem, instytucje finansowe nie nagradzają swoich klientów za lojalność, dlatego warto szukać ofert dla nowych klientów w innych placówkach. Mam na myśli poważne instytucje finansowe należące do Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, co jest kluczowym kryterium rozważania takiej instytucji. Bankowy Fundusz Gwarancyjny to fundusz państwowy gwarantujący zabezpieczenie naszych środków w danej instytucji do wartości stu tysięcy euro, czyli w przypadku upadku banku lub instytucji finansowej ten fundusz gwarantuje, że nasze środki zostaną zwrócone. Fundusz ten ma możliwość uzyskania wsparcia od Narodowego Banku Polskiego oraz budżetu państwa w krytycznych sytuacjach. Instytucje wchodzące w skład Bankowego Funduszu Gwarancyjnego płacą rokrocznie składki, czyli działa to na zasadzie trochę takiego ubezpieczenia od bankructwa, gdzie ubezpieczycielem pośrednio jest państwo polskie. Biorę pod uwagę tylko takie instytucje, a oferty od firm krzak oferujących dziesięć procent na koncie oszczędnościowym lub inne nierealne podejrzane warunki od razu zapalają mi czerwone światło. Oczywiście ta propozycja nie jest idealna, bo wymaga dodatkowego nakładu czasowego, czyli założenia konta w danym banku, jednak w obecnych czasach można wykonać to bardzo szybko i sprawnie. Banki podejmują liczne wysiłki w celu pozyskania nowych klientów, co ja staram się skrzętnie wykorzystywać. Dodatkowo dla osób, które posiadają mniejsze środki finansowe, możliwe jest jednoczesne zakładanie wielu kont promocyjnych w kilku bankach i możliwe jest w prosty sposób uzyskanie benefitów za założenie takiego nowego konta. Obecnie takie bonusy wynoszą nawet pięćset złotych za założenie konta i spełnienie bardzo prostych warunków, typu zrób jeden przelew na konto, który wykonuje ze swojego innego konta oraz dokonanie kilku zakupów kartą. Nie ukrywam, że był taki moment, kiedy razem z żoną zakładaliśmy nowe konta we wszystkich bankach, które dawały łatwe do spełnienia warunki, dzięki czemu dostaliśmy od banków kilka tysięcy złotych. Wymagało to oczywiście pewnych nakładów czasowych, jednak w przeliczeniu na nasze zaangażowanie stawka ta była bardzo atrakcyjna. Schemat jest prosty. Założenie konta, prowadzenie go kilka miesięcy, otrzymanie bonusów, zamknięcie konta, aby zerować czas tak zwanej karencji, gdzie zazwyczaj po dwóch latach od zamknięcia konta można powtórzyć procedurę, i ponownie otworzyć konto w tym samym banku i czerpać bonusy od nowa. Jednak dziś korzystam z tych promocji inaczej, czyli nie zakładam wszystkich kont jednocześnie, a raczej jedno po drugim. Zakładam konto w banku A, korzystam z oferty konta oszczędnościowego, dodatkowo mam możliwość spełnienia warunków promocyjnych, aby załapać się na te bonusy, jeśli są one oczywiście łatwe, i mam dzięki temu podwójną korzyść, czyli środki na koncie oszczędnościowym, które mogę wypłacić w każdym dowolnym momencie bez utraty odsetek oraz czerpanie bonusów z założenia konta. Następnie otwieram konto w banku B z atrakcyjną ofertą konta oszczędnościowego. Przenoszę środki z banku A, zamykam konto w banku A, aby rozpocząć tak zwane zerowanie okresu karencji, by za półtora, dwa lata mieć możliwość skorzystania z promocji ponownie. Pamiętajcie, że często te promocje trwają kilka miesięcy i możliwe jest otwarcie konta na początku oferty promocyjnej na siebie, a pod koniec trwania oferty na przykład na żonę i skorzystanie z jednej promocji dwukrotnie. Zaprezentuję Wam moje obecne konto oszczędnościowe w banku P K O, które w ostatnim czasie miało chyba najbardziej korzystną ofertę. Nie jest to reklama banku P K O, bo po skorzystaniu z tej oferty prawdopodobnie zamknę to konto, chociaż możliwe, że akurat w tym przypadku zrobię wyjątek i zostawię dla łatwiejszego nabywania obligacji, którymi w niedawnym, którymi ostatnio zacząłem się interesować, co nie jest konieczne, ale ułatwi sprawę. A po usunięciu z niego karty płatniczej konto jest w pełni darmowe, więc zastanowię się nad, nad tym rozwiązaniem. Jak widać, wpłaciłem na początek dwadzieścia pięć tysięcy złotych w dniu założenia tego konta, a oprocentowanie siedem procent w stosunku rocznym przez pięć miesięcy powoduje, że przy odsetkach naliczanych codziennie, a wypłacanych pierwszego dnia każdego następnego miesiąca, dało mi po jedenastu dniach od założenia pięćdziesiąt dwa złote siedemdziesiąt cztery groszy brutto przy automatycznie nałożonym podatku dziewiętnaście procent od tej kwoty w wysokości dziesięć złotych dwa grosze. Od kolejnego miesiąca kapitalizacja odsetek naliczana jest już od kwoty powiększonej o te środki, czyli od dwudziestu pięciu tysięcy czterdziestu dwóch złotych i siedemdziesięciu dwóch groszy. Dodatkowo dzięki temu, że odsetki naliczane są codziennie, przeliczane jest to w ten sposób, że jedna trzysta sześćdziesiąta piąta razy siedem procent daje około cztery siedemdziesiąt dziewięć złotego od kwoty dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Wydaje się na pierwszy rzut oka, że jest to mało, jednak w ciągu miesiąca uzbiera się z tego prawie sto dwadzieścia złotych netto, a w ciągu trwania całej promocji nieco ponad sześćset złotych netto.
bo w kolejnych miesiącach oprocentowanie będzie naliczane od kwoty powiększonej o odsetki z poprzedniego miesiąca, jeśli ich oczywiście nie wypłacimy. Ewentualnie możemy zabrać rodzinę raz w miesiącu na jakiś obiad za te pieniądze z odsetek, co może stanowić ciekawą alternatywę i motywację do dostosowania tej metody. Oczywiście na dzisiejszy dzień obligacje mogą wydawać się niezwykle korzystne, wręcz bezkonkurencyjne, jednak ta sytuacja może w najbliższej przyszłości się odmienić, a dzięki temu, że banki cały czas podejmują i będą podejmowały walkę o nowych klientów, co moim zdaniem warto wykorzystywać i czerpać z tego korzyści. Dajcie znać w komentarzu, czy interesują Was inne podobne rozwiązania optymalizujące, które praktykuję i czy chcecie więcej tego typu materiałów. Trzymajcie się, do następnego, cześć.